Well, Seymour, I made it, despite your directions.
A więc udało mi się dotrzeć, mimo twoich wskazówek.
Ah, Superintendent Chalmers, welcome. I hope you're prepared for an unforgettable luncheon.
Inspektor Chalmers, witam. Ten obiad zapamięta pan na długo.
Yeah.
Na Boga!
Oh, ye gods!
Moja pieczeń!
My roast is ruined! But what if I were to purchase fast food and disguise it as my own cooking?
A może bym tak nabył jedzenie z tej budy i podał jako moje dzieło?
Ho, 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 ho. Delightfully devilish, Seymour.
Doskonale pomyślane, Seymour. Skinner i inspektor. Ach, cóż to za para. Jeden drugiego oszukać się stara. Lecz inspektor już od dawna ma chętkę Seymoura wysłać na zieloną łączkę.
Seymour!
Superintendent, I was just uh, stretching my calves on the windowsill.
Inspektorze, właśnie rozciągałem mięśnie.
Isometric exercise.
To ćwiczenia izometryczne, znaje pan?
Care to join me?
Why is there smoke coming out of your oven, Seymour?
Dlaczego z tego piekarnika wciąż wydobywa się dym?
Uh, oh, that isn't smoke.
To nie dym, to para.
It's steam. Steam from the steamed clams we're having.
Podam małże na parze. Pycha!
Mmm, steamed clams. Ooh. Superintendent, I hope you're ready for mouth-watering hamburgers.
Pyszne hamburgery. A co z tymi małżami na parze?
I thought we were having steamed clams.
No, no, I said steamed hams.
Nie, powiedziałem mięsko na parze.
That's what I call hamburgers.
You call hamburgers steamed ham?
Tak mówię na hamburgery. Mięsko na parze, na hamburgery. To taki regionalny zwyczaj.
Yes, it's a regional dialect.
Uh-huh.
A z jakiego regionu?
Uh, what region?
Z północnego Nowego Jorku.
Uh, upstate New York?
Really?
Naprawdę?
Well, I'm from Utica, and I've never heard anyone use the phrase steamed ham.
Ja jestem z Utica i nigdy nie słyszałem, żeby ktoś mówił mięsko na parze, na hamburgery.
Oh, not in Utica, no, it's an Albany expression.
A nie, nie w Utica, to jest wyrażenie z Albanii.
I see.
A, rozumiem.
You know, these hamburgers are quite similar to the ones they have at Krusty Burger.
A wiesz, że te hamburgery są bardzo podobne do tych od Krusty'ego?
<laughs> Oh, no, patented Skinner Burgers, old family recipe.
<laughs> Niemożliwe. To nasza rodzinna tajemnica hamburgery Skinnera, które nazywasz mięsko na parze,
For steamed ham.
Yes.
tak?
Yes, and you call them steamed hams despite the fact they are obviously grilled.
Mimo że są najwyraźniej upieczone na grillu.
You, you know,
Wie pan, tak się tylko mówi, ale...
one thing I sh- Excuse me for one second.
Of course.
Przepraszam na chwilę. Oczywiście.
Oh, well, that was wonderful.
To było pyszne. No, to zabawiliśmy się, ale jestem skonany.
Good time was had by all. I'm pooped.
Yes, I should be.
Tak.
Good Lord, what is happening in there?
Powinienem... Na Boga, co tam się dzieje?
Aurora Borealis?
Zorza polarna.
Uh, Aurora Borealis.
O tej porze roku i dnia i na tej szerokości geograficznej i właśnie w twojej kuchni?
At this time of year, at this time of day, in this part of the country, localized entirely within your kitchen.
Yes.
Tak?
May I see it?
A mogę zobaczyć?
No.
Nie.
Seymour, the house is on fire!
Seymour, dom się pali.
No, Mother, it's just the Northern Lights.
Nie, mamo, to tylko zorza polarna.
Well, Seymour, you are an odd fellow, but I must say, you steam a good ham.
Jesteś dziwny, Seymour, ale przyznaję, że umiesz zrobić dobre mięsko na parze.
Help!
Pomocy!
Help!